Czy ty wiesz, czym jest pies barong, tak zwany baron, barong dog z Bali? No właśnie. Po pierwsze muszę ci powiedzieć, że tego psa znajdziesz tutaj, na mojej klatce. Ale ciekawostka jest taka, że mój wytatuowany pies z Bali nie był robiony ani na Bali, ani w Tajlandii, był robiony w Jeleniej Górze u zajebistego gościa, który nazywa się Szpila. Chyba uda mi się go oznaczyć, bo naprawdę koleś jest warty tego, żeby u niego robić tatuaż. Ale samo to, co to jest pies barong, to jest tylko i wyłącznie mityczne zwierzę z Bali, które z jednej strony ma chronić Balijczyków przed tym, żeby nie robili głupot, ale z drugiej strony, jak już odwalą jakąś głupotę, to to zwierzę ma ich też chronić przed tym, żeby nie przyszła do nich niechciana zapłata. A więc, czy warto jest mieć psa barong na swoim ciele? Powiem wam tak, ze względu, że pamiętam, kiedy go wytatuowałem, to przez lata bym mógł powiedzieć nie warto. Ale po wielu latach, od kiedy ten pies jest razem ze mną, to powiem wam tak, zaczynam wierzyć w małe, mistyczne rzeczy, które są związane z tą wyspą. Jeżeli interesują cię ciekawostki nie tylko z Bali, ale i z całego świata, to nie zapomnij zaobserwować tego kanału, bo już jutro kolejna porcja ciekawostek na tym kanale.